Cześć wszystkim, witam na kanale Sedavo Adventure i w końcu zebrałem się, żeby pomontować jakiś film. Sam sezon, nie wiem jak w waszym przypadku, ale w moim przypadku, Seby przypadku, nie wyglądał on tak, jak w teorii powinien wyglądać. Mimo wszystko udało nam się zgrać jakieś urlopy i prawie spontanicznie rzuciliśmy hasło, ruszamy w kierunku zachodnim i potem zobaczymy według mapy, co ciekawego można tam zobaczyć i w ten sposób ukształtujemy trasę.
Ale nie moja laska. Nie, nie, nie. Amerykańska według mojego miasta. W USA. Wanna yes, I don't wanna stop, I don't wanna fly my.
Tak, dobrze słyszycie, to są zdolności wokalne Seby. Na szczęście ja osobiście nie musiałem tego słuchać, bo nie byliśmy połączeni interkomami. Już po 100 kilometrach musieliśmy oczywiście spróbować kolejny raz Seby kawki i potem ruszaliśmy dalej. Pierwszym z celów był Gród Rumela. Całkiem ciekawa konstrukcja.
No i gitara.
Gdzie nóżki się już prostuje.
Kurwa, bo mi się dupsko przykleja do siedzenia w spodniach. I mówię, dobra, mówię, wstaję sobie, bo może się przywietrzy dupsko. Już nagrywam, pokazuję wszystkim, jak się kawę robi. <laughs>
Dobra, no wiesz, to jest kawa adventure'owa, to nie jest zwykła kawa.
Influencer. To nie jest zwykła kawa, dokładnie. To nie jest zwykła kawa. Zwykłą kawę to może na Orlenie wypić, o. No, dobra.
Chyba przyjechaliśmy, co?
Co?
Nie za daleko pojechaliśmy?
No,
No patrz, to jest tu z tyłu.
Dobrze, że Seba, czujny rider, zauważył, że przejechaliśmy obok grodu i jak znam życie, zorientowalibyśmy się za jakieś 20-30 kilosów, więc zawróciliśmy i dojechaliśmy do miejsca.
Off-road.
Off-road. Lekki off-road.
Szukając informacji o tym miejscu, doczytałem, że jest to rekonstrukcja warowni zbójeckiej niejakiego Rumela. Miejsce bardzo ciekawe, klimatyczne, z tego co wiem, odbywają się tam jakieś cykliczne imprezy i chwała za to ludziom, którzy chcą się w to bawić i coś takiego organizują. Kolejne z miejsc na naszej liście do odwiedzenia tego dnia to ruiny zamku rodziny von Kleist. Chyba dobrze czytam to nazwisko. Ciekawe miejsce, trochę już zapuszczone, ogrodzone, ale puściliśmy drona i mogliśmy dostrzec całość tego terenu.
Zaledwie niecałe 7 km dalej mieliśmy do zwiedzania kolejny z zamków tej rodziny. Niestety oczywiście tylko ruiny, ale całkiem okazałe i naprawdę fajnie się to oglądało. Kolejne miejsce, które mieliśmy do zaliczenia po zjedzonym pysznym obiadku, to skansen bojowy pierwszej Armii Wojska Polskiego w Zdbicach. Miejsce skromne oczywiście, ale zawsze warte obejrzenia, odwiedzenia.
U Seby zauważyłem już pierwsze zmęczeniowe objawy, więc trzeba było pomału rozglądać się za miejscem, gdzie można by było wypić kolejną kawkę, przegryźć jakieś ciasteczko i ruszać dalej. Jeden z naszych punktów zaznaczonych wcześniej to punkt widokowy na Dolinę Noteci w Trzciance. Więc pojechaliśmy tam, kawka się zrobiła, cukry zostały uzupełnione i powolutku kończył nam się dzień, więc zaczynaliśmy szukać już noclegu. Pomarzył nam się już prysznic, piwko, ewentualne wieczorne pogaduchy. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie kciuka do góry. Zasubskrybujcie po kolejne odcinki i kolejne filmy z tego sezonu. Do zobaczyska szerokości, trzymajcie się.